Super.
Socjalizacja jest. Chodź. Vinci, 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 ogonek. Chodź. Zobacz, jak on delikatnie bierze ząbkeczkami.
Nogę jedna. Ja tu nogę postawię, też nogę postawię. O!
Cieszy się, do Franusia macha ogonkiem. Tak.
No. Tu się pieski przyczepia, wiesz? Tam się pieski do przodu przyczepia i on, on, on tak jedzie wtedy.
Vinci. Chodź tu, Niuniusiu, chodź. Chodź. Ty mordo. Masz. Proszę. No. Tak, dobry pies, proszę. Masz. Mądry niuniuś. Tak jest. Super psiur. Zadowolony jest. Taki dobry, mądry. Taki. Super psiur. Chcesz jeszcze karmę? Proszę. No dobra.
Daj Frankowi chrupkę.
Masz, Franuś. Tak, zdejmij rękawiczkę. Masz.
No po jednym.
Daj mu. Dobrze. Proszę.
To ja mam. Trzymaj. Daj. Połóż rączkę prosto.
No musisz już dać, jak już tak prawie mu pokazałeś, to musisz teraz mu dać, Franuś.
A to chcę koń. Kotem. To ten. To ten.
<laughs>
To tam.
Masz, Franuś, daj jeszcze temu, Vinciemu, Rottweilerowi daj. Daj Rottweilerowi, no weź to podnieś z ziemi.
A jak się
Daj bro, Borbajlerowi. Temu, temu. On biedny czeka, już mu myśli sobie, że mu dasz. Daj mu.
A jak się bu?
Temu tutaj, Vinciemu. On się nazywa Vinci, jak nasz sąsiad. Tak.
To to pies.
Super psiurek. Masz.
Ten jest debil koła.